Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Sąsiedzkich Metamorfoz. Słuchajcie, dzisiaj Kasandra. Zmieniłam Kasandrę. Jestem bardzo ciekawa tego, co mi napiszecie, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba, czy wolicie właśnie Kasandrę w wersji klasycznej. No, ja jestem zadowolona, mi się podoba bardzo. Jakbym ją wolała w wersji klasycznej, to bym jej nie zmieniała, logiczne, co nie? Więc tak, jak zauważyliście już, nie było dość dawno odcinków z tej serii, ale no skupiam się teraz na tych moich dwóch takich głównych seriach, czyli na wyzwaniu Jestem Kochankiem i na luźnej rozgrywce z Arią. No, a takie filmiki właśnie jak speedbuildy czy sąsiedzkie metamorfozy będę po prostu sobie co jakiś czas wprowadzała. Bez po prostu spiny, bez jakiegoś tam, że muszę i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. No, a tutaj teraz sobie przejdziemy troszkę do Kasandry. Ogólnie dała mi okularki, ale zdjęłam, bo coś mi po prostu nie współgrało ze sobą i chyba musiałabym jej rzęsy dać z detali skóry, tak? No, ale wtedy najwidoczniej o tym nie pomyślałam, dopiero teraz mi to przyszło do głowy. Dlaczego Kasandra? Jakiś czas temu wstawiłam Wam zdjęcie, znaczy przemianę Kasandry, którą kiedyś, dawno, dawno temu zrobiłam na moim prywatnym save'ie. Akurat miałam zapisane te zdjęcia. No i z tego, co widziałam, co pisaliście, bardzo Wam się podobało. Właśnie parę osób pytało nawet, czy będzie z tego odcinek. No ale że ja miałam po prostu same zdjęcia, nie miałam nagrania, bo wtedy nie nagrywałam. To postanowiłam właśnie tutaj w serii, bo to są simowie z serii z luźnej rozgrywki. Postanowiłam tutaj zmienić naszą Kasandrę, która jak wiecie ma już dziecko. Mówiłam Wam właśnie o tym, że ona tam jest w ciąży i tak dalej. No i urodziła i ma chłopca. No, co prawda zrobiłam ją tak bardzo, bardzo nastolatkowo. Dwa fajne takie warkocze. Ogólnie bardzo lubię tą fryzurę. I no tak wydaje mi się po prostu, że młodzieżowo, ale to tak naprawdę jedno nie przeczy drugiemu. No, strój oficjalny, jak widzicie, piękna, długa suknia, którą niedawno pobrałam. No i właśnie wykorzystałam ją tutaj na naszej Kasandrze.
Jest po prostu boska moim zdaniem ta suknia. Fajnie wygląda, na pewno nie do każdej simki, no bo wiadomo, jak każda rzecz wygląda na każdym simie tak samo fajnie, ale ogólnie zobaczcie teksturę tej sukienki i tak dalej, no jest wykonana według mnie bardzo fajnie. Te dwie kiteczki naszej Kasandry, teraz ma dwa warkoczyki. No, miała krótkie włoski, ma troszeczkę dłuższe, ale wiadomo, po prostu może ma doczepione albo jej urosły, nieważne, słuchajcie, nie wnikajmy w takie szczegóły. Co teraz? Strój sportowy. Nie wiem, co jej dałam, nie pamiętam, bo samo wideo nagrałam już sobie już jakiś czas temu, a teraz dogrywam tylko dla Was głos. I nie pamiętam tak naprawdę, co tam jej dawałam. Teraz mamy strój do spania. Na pewno będzie to piżamka. <laughs> No dobra. Bez żartów. Zobaczymy, co ja jej tutaj dałam. Ogólnie odcinek ma 7 minut, więc nie będę Wam tutaj raczej muzyki wklejać, tylko będę coś tam gadać. Czy coś mądrego, czy pierdoły, to już sami stwierdzicie. No, tam miała taką, <clears throat> przepraszam, żółtą piżamkę i różowe skarpety jej dałam, bo u Ari przecież już zimno się robi powoli. No, mam herbatkę, co prawda zimną, ale nagrywam ten odcinek właśnie po tym, jak nagrałam Jestem kochankiem, więc trochę mi głos już siada. No i tutaj też właśnie w stroju na przyjęcie chciałam jej dać taki kombinezon, ale ona jest za chuda do niego. <clears throat> Też właśnie taki, co dopiero co nowy pobrałam. Jak widzicie, właśnie mam znowu uszkodzone mody, tak. Usuwałam te uszkodzone mody, robiłam z tego odcinek, robiłam sobie porządki w modach, a i tak znowu pobrałam coś uszkodzonego. Ale no trudno, nic już nie zrobię. Będę musiała jeszcze raz to za jakiś czas pousuwać. Fajny jest ten strój, podoba mi się, lubię go, ten kombinezon taki jakby, w sumie nie kombinezon, bluzka i spodnie, ale jako strój jednoczęściowy jest w Simsach. Z gry, jak wiecie, niewiele rzeczy z gry mi się podoba. Chociaż teraz w tym dodatku parę fajnych rzeczy wyszło, znaczy w akcesoriach. W tym kompaktowym wnętrzu, czy jak to tam, czy jak to tam. Oj, kapelutek mi tam nie działa, właśnie nie wiem czemu. Nie pokazuje się w ogóle.
No i co my teraz mamy? Aha, no dam jej ten kapelusz, znaczy się nie ten, tylko inny z gry. No i strój w kropeczki czerwone. No i zostały nam dwa stroje, na gorącą pogodę i na zimną pogodę. Dajcie znać w ogóle, czy mam nagrywać jeszcze te sąsiedzkie metamorfozy, czy chcecie oglądać takie przemiany, czy skupić się głównie na tamtych dwóch seriach. No tutaj nie będzie dużo tych odcinków z tych metamorfoz, bo nie mam tyle czasu, taka jest prawda, słuchajcie. Ale no jestem ciekawa, czy oglądacie z chęcią, czy nie oglądacie. Dajcie znać <laughs> w komentarzach. Fajne też tutaj na gorącą pogodę, bo po prostu zwykły t-shirt i spódniczkę, jakieś sandałki, czy... Niektóre stopy są takie dziwne w tych butach, są takie niedopracowane te buty po prostu. No. No i kochani, odcinek się kończy, metamorfoza się kończy, więc czekam oczywiście na Wasze opinie, co myślicie o Kasandrze. Czy podoba Wam się w wersji, mojej wersji, czy podoba Wam się bardziej w takiej zwykłej, standardowej wersji i nic więcej. W standardowym stylu. Więc jeżeli Wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a chcecie być na bieżąco z filmami. No i jak zawsze cieplutko Was pozdrawiam i do usłyszenia w innych i kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, pa pa!